We Fleszu Czaplinka. Zajęcia w Czoku. Inwestycje w naszej gminie. Ostatnie regaty. Klub Senior Plus. Pasowanie na ucznia. Najlepszy produkt turystyczny Pomorza Zachodniego. Era nowych kobiet. W Czoku wystartowały liczne zajęcia artystyczne i nie tylko. Ruszyły różne sekcje.
W Czaplineckim Ośrodku Kultury zupełnie od niedawna zaczął swoje zajęcia zespół Studio Tańca i Stylu Klif. I bardzo się cieszymy. Są to zajęcia dla dzieci, są to zajęcia taneczne. Mamy też zajęcia taneczne dla kobiet. Jest to Czarna Mamba. Zajęcia skierowane właśnie dla kobiet, które lubią tańczyć i dobrą zabawę. I zajęcia taneczne prowadzone przez pa-, pana Marka Halańczyka to taniec towarzyski pierwszego stopnia. No oczywiście poza zajęciami tanecznymi mam, mamy również zajęcia wokalne. Zajęcia wokalne prowadzi pani Iza Sitarska. Są to zajęcia dla dzieci, są zajęcia dla dorosłych. Także mamy, myślę, że wybór, jeśli chodzi o takie zajęcia. I jeszcze oprócz tego mamy zajęcia ruchowe. Zajęcia ruchowe, które wzmacniają nasz kręgosłup, żebyśmy mogli jak najdłużej w zdrowiu żyć. Mamy jogę i gimnastykę zdrowego kręgosłupa. Myślę, że też zajęcia plastyczne, które prowadzi pani Monika Kruk-Kobeluk, mogą się cieszyć popularnością, bo to są zajęcia skierowane dla dzieci, które rozwijają kreatywność i dzieci na tych zajęciach na pewno się nie będą nudziły.
Kiedy powinniśmy zapisać siebie lub swoje pociechy na zajęcia odbywające się w Czoku?
Jeżeli tylko czujemy, że dziecko ma jakiś potencjał, jeżeli chodzi o taki potencjał wokalny, albo dziecko po prostu samo chce, to jasne, że tak, to są zajęcia ogólnie bardzo rozwojowe, więc rozwijają nam różne inne umiejętności też przy okazji, nie tylko sam śpiew, tak, ale umuzykalniają, więc sprawiają, że dziecko jest bardziej elastyczne, bardziej plastyczne.
Zachęcamy do skorzystania z szerokiego spektrum zajęć w Czoku. Fajnie, że jest tutaj możliwość rozwijania talentów, choć pewnie najważniejsza jest zabawa. A kariera artystyczna to przecież melodia przyszłości. W roku dwa tysiące dziewiętnastym zostało zrealizowanych kilka ciekawych inwestycji. Na co kładzie się nacisk przy wyborze przedsięwzięcia?
Polityka inwestycyjna gminy jest taka, by zadania były realizowane przede wszystkim z udziałem dofinansowania zewnętrznego. I tak, tak nasze działania są nakierowane na to, aby jak najszerzej monitorować możliwości dofinansowania i zabiegać o dofinansowanie tychże zadań.
Jakie inwestycje warto wymienić? Zacznijmy od prac drogowych.
Remont drogi gruntowej w miejscowości Sikory, prowadzącej do plaży miejskiej. Kolejnym zadaniem, jakie w tej chwili będziemy realizować, to będzie zadanie związane z przebudową drogi W, w Chrobrego w ulicy w Czaplinku. Jest to droga, która jest na osiedlu, osiedle, które powstało w latach siedemdziesiątych. Droga ma nawierzchnię z płyt betonowych typu Jombo. Udało się uzyskać dofinansowanie z tego funduszu dróg samorządowych na to przedsięwzięcie.
Były też inwestycje w zasoby turystyczne.
Pomost pływający w miejscowości Machliny o długości dwadzieścia dwa metry bieżącej, szerokości dwa metry. Pomost stały w miejscowości Głęboczek na jezioro Krosino o długości dwadzieścia cztery metry i pomost stały w Machlinach o długości pięćdziesiąt trzy metry.
Które zadanie było najbardziej wyczekiwane?
Najważniejszym jak w tym roku do realizacji to było zadanie związane z modernizacją ujęcia i stacji wodociągowej w miejscowości Czarne Małe. Jakość wody z dotychczasowej stacji już była na tyle, nie nadawała się do spożycia, do spożycia przez ludzi i na niwie eksploatacyjnej nie można już było nic zrobić, by można ten stan rzeczy polepszyć. Stąd też niestety to zadanie w tym roku jako jedyne zostało zrealizowane bez udziału dofinansowania zewnętrznego.
Jaki wpływ na życie mieszkańców mają te inwestycje?
No, te inwestycje pozytywnie wpływają na życie mieszkańców, ponieważ no, mamy odzewy od tych miejscowości, od tych mieszkańców w tych miejscowościach, którzy z ulgą przyjmują to, co gmina w zakresie tych zadań inwestycyjnych robi. No, jest to poprawa życia i bycia dla tych mieszkańców.
Dobrze, że część ważnych inwestycji udało się w tym roku wykonać, bo każde takie działanie jest dla mieszkańców budujące.
W tym roku zorganizowaliśmy siedem regat, które były tutaj dla, na naszym jeziorze i pięć regat dla młodszych dzieciaków, czyli nasz, z naszej szkółki żeglarskiej, która tutaj przy Czaplineckim Bractwie Żeglarskim działa. Były też pięć regat na optymistach i laserach. Te regaty są podsumowaniem całorocznych zmagań żeglarzy.
Jak zawsze zawody przyciągnęły wielu pasjonatów.
Dla mnie żeglarstwo w ogóle jest to grupa przyjaciół, która się lubi spotykać i e, przebywać ze sobą, wymieniać się jakimiś spostrzeżeniami. Jest to, są to ostatnie regaty, jak pan zauważył, więc jest to taka mo- ostatnia możliwość spotkania się jeszcze z grupą przyjaciół, którzy są z terenów Czaplinka i nie tylko.
Wszystkim żeglarzom życzymy wypoczynku i mamy nadzieję, że w przyszłym roku wiosna przyjdzie na tyle szybko, aby żeglarze mogli u nas przystanąć na dłużej. W naszej gminie prężnie działa klub Senior Plus.
Jest takim miejscem właśnie, gdzie mogą się spotkać, porozmawiać, czasami wyżalić.
Takie towarzyskie miejsce dla nich, nie?
Tak, tak.
Co przyciąga seniorów do klubu?
Gra w brydża, który, mówiąc szczerze, pięćdziesiąt lat nie grałem, <laughs> dopiero teraz w seniorach zaczęliśmy się do porządku, może nie porządnie, ale w miarę dobrze grać.
Z seniorkami szyję torby ekologiczne, wrzut, tak zwane wrzutki. No i to jest taka zachęta, żeby właśnie myśleć o naszej, o naszym środowisku, o ekologii.
Są także zajęcia fizjoterapeutyczne.
Ruch jest wskazany w każdym wieku, a zwłaszcza tutaj y, dla seniorów, dlatego że lepsze samopoczucie, więcej uśmiechu i, i, i tak dalej.
A co tak naprawdę w klubie jest największym plusem?
Właśnie tutaj stwarza się taką atmosferę, że nie pamiętamy o chorobach, o niesnaskach. Jest cudownie.
Cieszymy się, że seniorzy mają miejsce, gdzie można rozwijać swoje pasje i po prostu spędzać czas w swoim towarzystwie. Łączymy także nadzieję, że pierwszoklasiści naszych szkół zostali pełnoprawnymi uczniami.
Dzieciaki bardzo przeżywały tą uroczystość. Widać to było, że skupiły się, były, były w stanie wytrzymać jak dla maluchów godzinę czasu, aż godzinę, może tylko godzinę, ale tak jak i dla innych, tradycją jest, że drugie klasy przygotowują program artystyczny i jest to ważne wydarzenie w życiu szkoły.
A czy naszym młodym mieszkańcom podoba się w szkole?
Tak.
A czego nowi uczniowie zdążyli się już nauczyć?
Liczby literki i cyferki. Pisania. Pisać. Literkę
A jakie literki znasz?
O, I, I, E, A.
Jak człowiek jest czegoś pewien, to może to nawet przeliterować. Najlepszym produktem turystycznym Pomorza Zachodniego w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Uzasadnienie brzmiało mniej więcej tak, że muzeum się wyróżnia na tle, ale również jest szereg atrakcji towarzyszących, które mogą e, dla odwiedzającego turysty e, zaproponować nawet kilkudniową wizytę tylko we wsi i wokół wsi.
Co jest siłą tego muzeum?
Innowacyjność, interaktywność, możliwość doświadczania baroku poprzez szereg aktywności i możliwości było jednym z atutów.
Co jeszcze można o tym muzeum powiedzieć?
To muzeum przede wszystkim ma nas przybliżyć do, do tego, czym był Czym był barok w dziejach ludzkości. Że, ten, że ta epoka była szczególna i szczególnie odznaczyła się w każdej z dziedzin naszego, naszego współczesnego życia i to, co dzisiaj uznajemy za normalne, to swój początek brało właśnie w epoce baroku.
Zachęcamy do skorzystania z tego muzeum z wielu powodów. Między innymi dlatego, że można tutaj wszystkiego dotknąć i fajnie się bawić przez kilka godzin. A to nie byle sztuka. W Czaplinku rozpoczęła się era nowych kobiet.
Era Nowych Kobiet to w skrócie projekt Szczęście. Chcemy inspirować, chce, chcemy dzielić się emocjami, chcemy, aby kobiety dzieliły się swoimi radościami, swoimi troskami i żeby po prostu się spotykały.
Kobiety spotkały się w Czaplineckim Ośrodku Kultury.
Mam taką ideę w głowie, żeby Dom Kultury nie był tylko miejscem wspaniałych wydarzeń artystycznych i e, rozwijania amatorskiego ruchu artystycznego, ale chcę, żeby tutaj działy się rzeczy ważne.
Co przyciągnęło na to spotkanie nasze mieszkanki?
Jesteśmy tu dla siebie, e, po to, żeby wspierać ten ruch, dlatego że jest to e, nowość w e, naszej tej lokalnej społeczności. Jest to coś, co uważam, e, powinnyśmy celebrować na co dzień, a czego nie robimy z braku czasu, e, z tej takiej matni, w której żyjemy.
Na spotkaniu pojawiło się wielu gości.
Zajmujemy się aspektem uświadamiania kobiet, żeby one później zrozumiały to i sobie zaradziły, prawda? One później tworzą te statystyki, ale najpierw trzeba sobie to uświadomić, bo jeżeli chodzi o przemoc psychiczną, nie każdy wie, że jest, i tak jak pan powiedział, i mężczyzna, i kobieta, nie każdy wie, że jest ofiarą przemocy właśnie.
To spotkanie było na pewno wielowątkowe,
Ja ciągle powtarzam, że są zbiory wspólne, w których my się spotykamy i to spotkanie właśnie w Czaplinku jest takim zbiorem wspólnym, gdzie widzimy, że można połączyć miłe spotkanie kobiet, ale też uświadamianie kobiet, budowanie świadomości w kontekście ich praw, ich, ich wszystkich sytuacji, tak żeby wiedziały, czuły się mocne, żeby się nawzajem wspierały.
ale także wielopokoleniowe.
I dzięki temu, że jesteśmy razem, możemy rozmawiać, możemy dzielić się swoim doświadczeniem, możemy mówić o rzeczach przyjemnych i o tym, że chcemy się wspierać w drodze do sukcesu, ale możemy też mówić o tym, co dzieje się, kiedy spotyka nas coś złego i gdzie możemy szukać pomocy, albo w jakiej formie, albo dlaczego warto jej szukać i po to też dzisiaj tutaj jesteśmy.
Trzeba przyznać, że tego dnia Czaplinek była kobietą.